Yeah!
Wypierdalaj z mojego domu!
Te szyny są, a tutaj jest. A tutaj.
Lepiej, żeby Katie obejrzała twoją łapę. Powiadomię maszynistę, żeby zatrzymał pociąg. Halo? Halo? Halo?
Spierdalaj.
Ma złamany Dużo leż i zrób okład.
Kutas. I chuj mnie to obchodzi.
Musisz odpocząć. Musisz odpocząć. Więc czas na plan B.
Co ty pierdolisz, frajerze?
Na ciebie, Chase.
Sam nie wiem.
Spokojnie, powiem ci, co robić. Dobrze, to proste. Najpierw naciśnij zielony przycisk. Naciśnij przycisk na górze. Dodaj gazu i puść hamulec.
Przycisk na górze? Dodać gazu?
What the fuck?
Nie, uważaj, to jest wiertło!
A skąd to się tutaj wzięło?
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Chase, wszystko w porządku?
Nie kurwa, leżę i zdycham, a
Mam pomysł. Będę mówił, co masz robić, a ty powtarzaj, tak jak Sky na waszej macie do tańczenia.
Tak.
Najpierw naciśnij kwadratowy przycisk po lewej.
Kwadratowy przycisk. A co to?
<laughs> To radio! Szybko!
O kurde, to tu leci i nie wiedziałem, kurde.
Świetnie! Teraz trzeba tylko położyć nowe tory.